Kupno samochodu to jest zawsze kłopotliwa sprawa, bo kupno w komisie i od prywatnej osoby to są dwie zupełnie różne rzeczy i łatwo zostać oszukanym. My wczoraj w duńskim komisie kupiliśmy Peugeota. Przyjechaliśmy nim do domu, dzisiaj musimy tam wracać. Zostańcie z nami, opowiem Wam dokładnie, o co chodzi i jak się to odbywa. Zawsze miałem dobre doświadczenia z kupnem aut w Danii. Nigdy nie zostałem oszukany, chociaż, przepraszam, jeden raz zostałem oszukany, kupiłem od prywatnej osoby. No ale w tym momencie mamy taką sytuację, że ja jestem zmuszony przejechać ponownie 150 km do komisu, w którym byłem. Ciężko jest znaleźć uczciwego sprzedawcę. A jak to wygląda w Danii? Zostańcie, zaraz Wam wszystko pokażę i opowiem. Oczywiście zanim przejedziemy te 150 km, ja jeszcze muszę zatankować to auto, ale powiem Wam jedną rzecz, że w Danii nigdy nie zdarzy się, żebyście mieli kręcony licznik. Jeżeli kupujecie z takim przebiegiem, jaki jest podany, jaki jest w aucie, to był na pewno nie kręcony, bo system jest tutaj bardzo szczelny. Jeżeli wejdziecie na nummerpladenet.dk, wpisujecie numer rejestracyjny auta i macie całą jego historię. Nie musicie mieć książek. Generalnie nieraz czuję stres, płacąc telefonem, bo kiedyś mi się zdarzyło, jak kupowaliśmy zabawki dla dzieci, kupowaliśmy duże zestawy Lego, rachunek był dosyć wysoki, płacę telefonem, a tam odrzucona karta, płatność odrzucona, włóż kartę, a ja fizycznej karty przy sobie nie mam, ale są też inne formy płatności, więc poradziłem sobie wtedy przez MobilePay, to jest taki odpowiednik polskiego Blika. No i tyle, tak więc ja zatankuję, jedziemy dalej i opowiem Wam, co tak naprawdę się stało, bo kupując auto w Danii, przynajmniej ja mam takie podejście, że jeżeli kupuję w komisie, to powinienem ufać sprzedawcy, płacę, biorę auto, jadę, wszystko powinno być ok, ewentualnie zmienię sobie olej, 3 filtry, a rzeczywistość czasami jest troszeczkę inna. Tu z tyłu za mną tankowanie, ja sobie chwileczkę jeszcze poczekam, wjeżdżają jakieś ciężarówki na stację, mam nadzieję, że mnie słychać. A myślę, że 40 litrów starczy, trochę się zagadałem, miałem zatankować tak na styk, ale... No i jeszcze jedna rzecz co do aut z komisu, bo ja rozumiem, że można kupić sobie Teslę, można kupić sobie nowe auto w kredycie bądź w leasingu, ale jak rozglądaliśmy się z Moniką za Teslą, to nie podoba mi się w Tesli jedna rzecz. Jeżeli chcę kupić nową siedmioosobową Teslę, one są bardzo drogie, ale Tesla Y, która jest zdecydowanie tańsza, poczekaj kochanie, ja się zapnę, która jest zdecydowanie tańsza, też będzie niedługo siedmioosobowa. Zastanawialiśmy się nad takim autem, ale sprawa wygląda tak, że Udbetaling, czyli wpłata, żeby dostać auto, to jest 80 tysięcy koron, to jest odpowiednik około 50 tysięcy złotych. Jest to dosyć sporo.
I teraz wygląda to tak. Wpłacamy 80 tysięcy, a potem płacimy abonament przez 8 lat po 3 czy 4 tysiące koron. Dla mnie jest to troszeczkę nie fair, jest to troszeczkę za drogie. I zdecydowaliśmy się kupić auto używane po prostu za gotówkę, bo auta na abonament to nie jest to samo, co telefon na abonament czy abonament w Netflixie. To już jest grube obciążenie co miesiąc przez bardzo wiele lat i my się na to nie zdecydowaliśmy.
To jedziemy.
Jak się podoba nowe auto?
Nowe, stare, bardzo dobre, wygodne, super, grzeje, ciepełko.
No tylko, że musimy jechać jeszcze raz do komisu. My generalnie bardzo lubimy francuskie auta, ale teraz jestem zaskoczony, bo zatankowaliśmy tylko 40 litrów, a tu już cały bak. Dojeżdżamy do komisu, w którym wczoraj kupiliśmy auto. Komis jak komis, tak jak wszystkie komisy w Polsce, mi się wydaje. No i tu wczoraj podjechaliśmy i kupiliśmy jedno z aut. O, tu już nasze stoi. Nasze to już raczej na części. Widzieliśmy, że jest wystawione za 5000 koron, a my je sprzedaliśmy za 3,5. Dojechaliśmy, ja idę do biura pogadać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedno się nie zmienia. Ja mam ogromne zaufanie do duńskich sprzedawców, nawet do sprzedawców używanych samochodów. Co jest może troszeczkę ryzykowne.
No ja chyba nie będziemy nawet wysiadać, bo nie ma sensu w sumie. Zrobiła, powiem wam, jak wczoraj oddawałam samochód bez sentymentu, tak dzisiaj zrobiło mi się tak trochę smutno, jak zobaczyłam, jak tam taki stoi nasz stary samochód.
Tak więc wczoraj zostawiliśmy alufelgi z oponami letnimi, bo mieliśmy bliźniaczy wózek. Dlatego nie mogliśmy wszystkiego zabrać. No, ja pakuję jeszcze raz te rzeczy. Wygląda to w ten sposób. Cały bagażnik załadowany. No i jedziemy do domu. Chodzi o to, że w Danii, jeżeli kupujecie cokolwiek legalnie, nigdy nie zostaniecie oszukani. Jeżeli kupujecie coś od prywatnej osoby, to się nie wypowiem, bo być może ludzie są różni, ale prawda jest taka, że wczoraj zostawiając felgi aluminiowe z oponami letnimi, bo nie mogliśmy ich zabrać, zostawiliśmy je na placu po prostu i dzisiaj mieliśmy po nie przyjechać. Powiem Ci, ładowałem tak na szybko i się troszeczkę ssapałem. Tak więc po całej podróży wracamy, a za chwilę opowiem Wam, w jaki sposób tutaj się odbywa kupno samochodu, przyrejestrowanie auta, jakie są opłaty, ile to wszystko kosztuje. A co do zaufania, tak na dobrą sprawę,
Ten Citroen też był 5-7 osobowy, to tutaj Nic robimy?
Nie widzę, nie, nie był, to był Berlingo, wiesz, kochanie? Ale on w środku nie był taki jakiś zbyt sympatyczny, nie wyglądał. No nie podobał mi się. Tak więc my wczoraj przyjechaliśmy, tylko to auto, przejażdżka i koniec.
Nie mamy tak jak przyjechałam.
Tak jak przyjechaliśmy, wracamy do domu. Jak to standardowo w podróży z małymi dziećmi trzeba dosyć często się zatrzymywać, więc zjechaliśmy na jeden z jazdów. Ja tutaj zauważyłem, że jestem brudny przez cały czas, a to od jakiejś farby gdzieś się musiałem oprzeć. Jest to najmniej istotne w tym momencie. Obiecałem wam, że opowiemy, jak wygląda ogólnie zakup auta. W Danii istnieje coś takiego jak aplikacja MitID. To jest nasz taki identyfikator internetowy, powiedzmy. Działa mniej więcej jak mObywatel, ale po prostu przez aplikację załatwia się wszystko. Podpisujesz nią dokumenty, potwierdzasz swoją tożsamość, wszystko, dosłownie wszystko, co tylko można sobie wyobrazić. No i jeżeli jedziesz do komisu, logujecie się oboje na SKAT, wpisujecie numer rejestracyjny auta, numer blach, blach steel, numer, czyli numer nadwozia seryjny, tak mi się wydaje, że tak to się nazywa po polsku. Wpisujecie swoje dane, płacicie i to wszystko. Nie jestem zwolennikiem takiego oglądania auta, żeby wszystko było sprawdzone na fest i tak dalej, bo jeżeli ja dostaję dokument, tak zwany Synsrapport, to jest dokument z przeglądu, tak Akselek, dokument z przeglądu, to ja ufam temu dokumentowi. Tutaj w Danii przegląd obowiązuje 2 lata. Nie jest to tak, że z uszkodzonym autem, z którym jest cokolwiek nie tak, przyjedziecie i dostaniecie przegląd. No oczywiście wiadomo, jakieś tam jakieś większe usterki, które widać, no to widać, tak? Ale chodzi o to, że jeżeli auto dostało Synsrapport, przeszło syn, to to jest na pewno dobre auto. I tutaj nie ma co się bawić w jakieś oglądanie i tak dalej. Ewentualnie można szukać sobie miejsc zniszczonego w środku bądź cokolwiek. No, ceny aut w Danii nie należą do najtańszych, ale ja sprawdzałem też Otomoto w Polsce i nie było też najtaniej. Auto, które my kupiliśmy, no to ceny wahają się od 30 do 70 tysięcy koron w zależności od rocznika. Generalnie nie przywiązuję wagi ani do wieku auta, ani do marki, chociaż my bardzo lubimy francuskie auta. Autami z reguły jeździmy od 2 do 4 lat i zmieniamy na kolejne. A auta w kredycie nie bierzemy, bo po prostu wychodzi nam troszeczkę za dużo. Ja w tym momencie muszę się przejść z Akselkiem. Monika tam w tle, jak widzicie, karmi Naję, a zaraz będziemy karmić Aksela. Aksel musi przejść, a ja jeszcze może podejdę na stację benzynową, kupię jakiegoś... Chcesz, Akuś, chcesz jakiegoś lizaka? Albo czekoladę? Chcesz czekoladę, to chodź. Co? Masz czekoladkę, Aksel. Proszę. Aksel lubi sklepiki, nie? Proszę. Co, mogę tak? Kom, Aksel, chodź.
Kom, chodź. Ej. My wychodzimy ze stacji. Aksel. No szybkie zakupy zrobione, oczywiście tylko czekoladka, ale... Jak tam, Akselek? Fajnie? Bardzo fajnie. Chciałbym wam sfilmować ceny, ale niestety tutaj plonu nie ma, a ja jestem... Nie trzymam Aksela za rączkę, więc nie dam rady podejść do dystrybutorów, bo to byłoby nieodpowiedzialne i niebezpieczne. Jesteśmy na stacji Circle. Jak tam, Moniu? O, Najusia karmiona. Aksel już zapięty, ja mu dam mleko, on se sam wypije.
No cześć, jak widzicie, ja jestem już w kolejnym dniu. Zaraz tutaj dołączy do mnie Robert. Wczoraj trochę nie dokończyliśmy, trochę ja byłam zmęczona i właśnie tutaj chciałam dopowiedzieć z tematem, jak wygląda właśnie sytuacja, jeśli posiadamy w Danii auto. Auta w Danii ogólnie są bardzo drogie. Uchodzą za bardzo drogie, bo jeżeli porównamy niektóre marki, ceny na przykład w Niemczech, a w Danii zawsze te auta są trochę droższe. Ze względu na to chociażby, że w Danii płacimy dość wysoki agift. I jak wygląda sytuacja z agiftem? Dla porównania dam Wam przykład, że my mając auto diesla, w dieslu, to Robert otwarte, otwarte. Mieliśmy auto, o tutaj za mną Robert, mieliśmy auto w dieslu, cześć, i koszt takiego samochodu, takiego agiftu wtedy wynosił około 3800 koron na płatnością dwa razy do roku. Jest to zależne od właśnie jaki mamy silnik, jaki jest rocznik danego auta, jaki mamy przebieg. Tutaj Aksel <laughs> zaczyna mi płakać. Więc może zaraz Wam dokończę, jadąc dalej tutaj samochodem, bo akurat odbieram Roberta z pracy, on tutaj bierze biurko, ale to nie na ten filmik właśnie mowa. Więc ja tutaj zmieniłam już trochę scenerię. Jest trochę chaos na tym filmie, ale chciałam po prostu przekazać Wam wszystkie te informacje, które właśnie sobie zaplanowałam właśnie tutaj powiedzieć na tym filmie. I tak jak mówiłam, z agiftem to jest tak, że on jest różnej wysokości w zależności od tego, jakie auto posiadamy. Generalnie to jest tak, że po prostu im starsze auto, im ma wyższy przebieg, tym agift jest wyższy. Zależy to też również od pojemności silnika. No, ja znowu zmieniłam scenerię. Jak widzicie, robi się już ciemno, więc na szybko już dokończam ten film razem tutaj z Robertem.
Po pracy.
Tak. Tak więc, tak jak mówiłam, im starsze auto, im większa pojemność silnika, im większy przebieg, bo to też jest wliczane, tym płacimy wyższy agift. Natomiast jeżeli chodzi o blachy takie podwójne, dwukolorowe,
Właśnie dwukolorowe to jest tak zwane papagoja nummerplade, czyli papuzie rejestracja.
To jak auto jest zarejestrowane na firmę, ale można go używać też prywatnie, to są zawsze dwumiejscowe auta. Tylko troszeczkę wtedy mniejsze podatki się płaci przy zakupie i tak dalej.
I ogólnie takie auta są zawsze mniejsze, bo po prostu tam są tylko dwa miejsca, tak?
No właśnie, dwa miejsca z przodu, a cały tył to jak w kombi. To każde auto może mieć takie numery rejestracyjne i to właśnie w ten sposób wygląda. A żółte numery tylko na firmę auta i ich nie wolno używać prywatnie.
Tak, więc jeżeli ma jednokolorowe blachy żółte, to może używać to auto tylko do jeżdżenia do pracy.
Do pracy, tylko do jeżdżenia.
Nie może używać absolutnie do jakichś takich celów prywatnych, jak do sklepu po pracy, czy coś w tym rodzaju. Oczywiście to jest troszeczkę tutaj czasami naginane, ale ogólnie takie są zasady. Więc to będzie na tyle w tym filmiku. Dziękujemy za oglądanie. Tutaj trochę mi ręka się trzęsie, zapomniałam, że
Pozdrawiamy, zapraszamy do zostawienia subskrypcji, lajka.
tak, nam się dzieci budzą, więc tutaj będziemy kończyć.
No idziemy do domu.
Film nagrywany na raty. Także dziękuję bardzo i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Cześć.
Cześć!